Niedawno oglądałem film kolegi Ignacego na temat samochodów. Pojawił się on co prawda tydzień temu, ale obejrzałem go wczoraj. I coś mi się w tym filmie nie podobało. Nie, nie była to merytoryka materiału. Było to coś innego, ale zastępującego merytorykę. Chodzi o sponsoring Moya Mikrofirma, która była partnerem tego odcinka. Po bloku sponsorowanym w każdej części odcinka było kilka zdań reklamujących sponsora, czy raczej jego usługę. O ile sponsoring jest zrozumiały, gdyż daje twórcy zarobek na kontynuowanie swojej działalności, czy nawet na utrzymanie się, o tyle reklamowanie partnera odcinka w każdym elemencie filmu jest nie tyle sprytnym marketingiem, co bardzo denerwującym widza działaniem. Po to jest właśnie część na sponsoring, żeby nie przerywać merytoryki odcinka wtrąceniami o sponsorze. Dziękuję wam serdecznie za uwagę i zapraszam na jutrzejszy luźny monolog. Była to audycja P A P M Podcast. Prowadził scenariusz, realizacja Krzysiek. Rok produkcji i publikacji dwa tysiące dwudziesty trzeci.